Awe, witam w drugim już odcinku z trybu nie przygodowego, z Hamleta w Don't Starve. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeżeli tak, to fajnie. To znaczy, że moja tutaj praca przy ogarnianiu, żeby to wszystko dało się oglądać, nie idzie na marne. Więc zaczniemy ten odcinek od posadzenia tych oto roślinek. Zregeneruje nam to trochę sanity, więc bardzo spoko. I myślę, że zrobimy to raczej w tym kierunku, bo tutaj jest taki, nie wiem, miejsce na to. O właśnie. Sanity za darmo, do czego to doszło? A niestety musimy tych kolegów powykopywać, a za to jest minus 5, a zasadzenie jest, wydaje mi się, że niestety trochę mniej. Nie, plus 5. A, nie widzę, krzak mi zasłania. Było 108, sadzimy. Ej, było chyba 118 przez chwilę. Ej, czy opłaca mi się wykopywać jednocześnie, a potem znowu sadzić rośliny? Jeżeli tak, to śmiesznie. A jak słodko. A wiesz, że będziesz to, co ci twoi przyjaciele Wormwood zjadał? Fajnie, nie co? Dobrze. O, tutaj jeszcze mamy nasionka. Fajnie. Już mamy... No chyba... Czy to jest właśnie sposób na nieskończony sanity? Naprawdę? Ta gra jest zepsuta, dziękuję bardzo. Tak. Sposób na nieskończony sanity. Zobacz memy. W ogóle naprzemiennie ścinać drzewa. O, bulwa, fajnie. Jeszcze jedną znajdziemy i będziemy mieli latarenkę. Dobrze, będziemy naprzemiennie sadzić i zbierać. Żeby było optymalnie i żeby się nam sanity nie zwariowało. Chociaż moglibyśmy na przykład pójść zbierać wszystko, ścinać w sensie drzewo, aż nas będą bić halucynacje, a potem dopiero zacząć sadzić. Wtedy byśmy mieli zysk sanity. Więc w sumie Wormwooda łatwo jest jakby, jego zasadę oszukać. Dobra, nie będziemy palić na pewno drewnem. Drewno jest zbyt burżujskie tutaj. Będziemy palić darnią, która jest nieodnawialna. Bardzo sprytnie. I coś oczywiście zjemy. Aloes nie zregeneruje mi więcej niestety. A może? Nie wiem w sumie.
Dobra. Posadzimy teraz znaczy upieczemy jakoś 10 jagódek. I trzeba następny plan opracować. Następnie przebiegniemy się do dżungli. Zobaczymy, jak to tam wygląda. I po drodze pozbieramy potencjalnie kamień. I wykonamy jeszcze młoteczek, żeby móc trochę artefaktów pozbierać. Nie, nie jedz tego, Matko Boska. Zostawimy to tutaj i może mi tego nikt nie zje. Oby. I młoteczek my chcemy. Fajna jest ta muzyka. Podoba mi się. Chociaż mogłoby być jej więcej w Hamlecie zdecydowanie. Nożyce raczej się nam nie przydadzą, a jakby co mamy maczetę. No to jeszcze upieczemy, żeby nie musieć rozpalać ognia taktycznego. I będziemy lecieć. Obejrzymy sobie, jak wyglądają jaskinie. Obejrzymy sobie dżunglę i pozbieramy wszelkiego rodzaju pokrzywę. I zaczniemy od tego tutaj dzyndzla. A mnie kusi, żeby to zostawić. I wtedy byłbym niebity przez osiczki. Ale nie. Jak się tak skóra świńska kończy w losowym momencie, w sensie kask, to jest bardzo nieprzyjemna sytuacja. Co tutaj, czy... Tak, my to już znaliśmy. To jest ten kolega. Czy one produkują kupę? Że jej tutaj jest tak dużo. Użyj jej. Wspaniale. No na pewno tu jest tego sporo wszystkiego. Tutaj jeszcze, żeby nie było żadnych plam czarnych na mapie, się wycofamy nieco. Żeby nie przegapić tych dwóch kolegów. Łopata, łopata. Jakiś walking cane by się przydał. Musimy zabić rosiczkę. Zdecydowanie. O, i już mamy pierwszy artefakt. Nice. No i szkoda, że ogólnie, że artefakty się tutaj nie łączą. Bo czasem bywa tak, że po prostu kończy się z masą różnego rodzaju... <laughs> To jest śmieszna sytuacja. Haha, moje. Nic nie dostaniecie. I ogólnie ja chciałem tak nagle przestałem mówić. Czasami w Hamlecie jest tak, że kończysz nagle z 20 statuetkami w ekwipunku i nie masz absolutnie nic innego. Bo statuetek jest oczywiście wszędzie od cholery, jeżeli wie się gdzie szukać. I my jeszcze chcemy oczywiście pozbierać trochę kamienia. Jakby był krzemień, byłoby bardzo przyjemnie. Ale oczywiście nie dla psa. O, jaskinia.
Wyjdziemy sobie na chwilkę, rzucimy okiem, mamy krzemienie. Bo jeżeli teraz tutaj nie wejdę, to już raczej... O, dzień dobry panie. Cyk, ogień. Nie, idź sobie, nie chcemy być podpaleni. Spłoń! Powiadam, spłoń! A my w tym czasie to wykopiemy. Psik! Nie chcemy cię tu. Idź sobie. Nie, ogień, fuck. O, dobrze. Trzeba grać ostrożnie tutaj. Jeszcze jedno uderzenie. O, i mamy niebieski kryształek. Niebieskie kryształki pozwolą nam na stworzenie sprinklera, który przyda się do farmy pokrzyw, która nam się nie przyda niestety, więc w sumie to tak... No nie, no wiecie, lepiej mieć niż nie mieć. Bo potem się okaże, że jednak pokrzywa będzie potrzebna w jakimś innym celu. Gdzieś tu była, tu jest. Okaże się, że pokrzywa była potrzebna w innym celu, a my zostaniemy z ręką w nocniku. Dobrze, muszę kontrolować wszystko, żeby nas tutaj nic nie zaskoczyło, ani żeby nagrywanie nie wyszło za długie i żeby potem znowu nie było turbiny z przyszłości. He. W ogóle ciekawy pomysł. Chociaż taki mocno prosty. Jak ta muzyka tak nagle się ucina, kiedy się tu chodzi. Nie wiem, czy słyszycie? <laughs> Ale nie będę trollował. No. Znowu FPS-y spadły. Nie podoba mi się to. Nie zamierzam grać na... Ilu tu mam FPS-ów? Czterech? 4 FPS-y. I jesteśmy z powrotem. Teraz już powinno być optymalnie. Może w sumie powiem wam, jak to wygląda sytuacja. Tutaj się dżungla skończyła, więc nie będziemy wychodzić, tylko będziemy biegli na skraju, żeby jak najwięcej odkryć. Powiem wam, jak wygląda sytuacja i skąd są takie spadki. Ogólnie to komputer, na którym nagrywam, lata świetlności miał już nieco za sobą. I no nie narzekam oczywiście, bo jeszcze cały czas daję radę na takie, wiecie, średnio zaawansowane gierki. Wiedźmina myślę, że na najniższych by mi dał radę pociągnąć. Chociaż nie wiem, czy trójeczkę, może dwójeczkę na pewno. Ale kiedyś tam pamiętam, że mój brat grał w trójeczkę na tym komputerze, więc może. No i lata świetności miał za sobą i już dosyć tak mocno się grzeje. Kiedy są te nowsze, bardziej wydajne gry. Kiedy są te nowsze, bardziej wydajne gry, to one sprawiają, że on jakby... Co sprawiają, że on jakby Ten komputer wyłącza swoją lepszą grafikę, żeby po prostu się nie spalić. Więc stąd wynikają spadki FPS-ów, a nam tutaj biegnie cała brygada. A niech jedzą. Byleby mnie nie bili. Więc jeżeli <laughs> przypadkowo reprezentujesz bardzo bogatą firmę i chcesz mi dać komputer za darmo, daj mi, mam chorą córkę. A tak serio to nie. Znaczy wiecie, za darmo komputer by się oczywiście bardzo chętnie przyjęło. Ale to nie wiem, wątpię, żeby kiedykolwiek. A jeżeli coś kiedyś dostanę za nagrywanie na YouTube, to się będę bardzo śmiał. No ale póki co traktuję to raczej jako hobby? Nie wiem w sumie. Bo w sumie może powiem, to jest dosyć ciekawe, ale mój nauczyciel informatyki wymyślił sobie, aha, może lepiej nie będę opowiadał o nauczycielu informatyki, albo po prostu nie będę podchodził do wszystkiego, co mnie chce zabić. Ogólnie mój nauczyciel informatyki postanowił w gimnazjum, że będziemy robili tutorial, znaczy i on będzie to oceniał i no, i trzeba to zrobić, bo inaczej nie zdamy. Więc ja pomyślałem sobie, że zamiast robić na jako tako tutorial jakiś typu jak pobrać Google Chroma, to zrobię coś z Don't Starve. Akurat wtedy był pierwszy Forge, więc postanowiłem sobie, że nagram poradnik o postaciach. I oczywiście ten poradnik nigdy nie ujrzał światła dnia, bo jakość mikrofonu jest gorsza niż w najgorszych moich filmach. I po prostu to by było żałosne i to w ogóle było, wiecie, jako tako opowiedziałem coś, nie coś o tych postaciach. Nauczyciel informatyki, pan lat 60, Janusz, nie wiedział nawet, że istnieje taka gra. Nie wiedział, że istnieje taki gatunek gier, więc pewnie powiedział, no coś tam zrobił, coś powiedział, masz to 4. Tak, czy ja tu wszystko pozbierałem? Nie, nie pozbierałem tego. Dobra, kiedyś się cofnę, jak będę potrzebował. No i więc pewnie pan mój nauczyciel informatyki zainspirował mnie nieco do nagrywania na YouTube. A drugą inspiracją, która sprawiła, że w ogóle coś nagrałem, było to, jak ktoś kiedyś na grupę Don't Starve'ową, Don't Starve.pl na Facebooku. To nie jest reklama, po prostu chcę, żebyście wiedzieli. Wrzucił posta, w którym walczył z Klausem i ta walka, tak lekko mówiąc, tak delikatnie oczywiście, była bardzo zła.
I postanowiłem, nie no, halo. To co? Już pokażę komuś, jak się powinno walczyć. Żeby potem nie było, że ktoś Klausa zabija, no, że wszystkie etapy, w których może bić, to on ucieka, a jak Klaus idzie mu spuścić łomot, to on idzie przyjąć lepę. No to było odwrotność dobrej walki. Więc postanowiłem, że nagram taką, jak to powinno wyglądać i powiedziałem, hej, hej, ziomeczku, patrz. Robisz to źle, ale spoko, jest dla ciebie nadzieja, nauczysz się. Tak jak wszyscy. No i skończyło się na tym, że nagrałem poradnik, jak walczyć z Klausem, a potem jakoś poszło. W sumie powiedziałem kiedyś, że się będę śmiał, jeżeli będę miał 1000 subów. Więc się już mogę zaśmiać. Ha, ha, ha! Wspaniale! No. Coś ciekawego? No tutaj artefaktów bym więcej chciał. Chociaż slotów niezbyt mamy. Slotów nie mam po prostu, tak. Jakoś kombinuję tutaj z mówieniem. Dobrze, gdzie jest to narzędzie? Tu jest to narzędzie, dobrze. Zabierzemy sobie złotko. Wykopiemy tę skałkę. Złotego pyłu raczej bać... O, nie, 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 nie. Do widzenia, przyjacielu. Nie, nie będą ci biły liany. Czy... Nie, biły chyba. Czy co one biły? Nie wiem w sumie. Już nie wiem, o czym <laughs> mówiłem. Nie, najgorzej. Tutaj są panowie kolegowie termitowie. To nie będziemy brali od nich lep losowych, bo z naszym zdrowiem jest tak średnio, bym powiedział. Tak średnio. Więc bierzemy sobie to tutaj, cudeńko. Trochę kamienia na garnuszki. Oczywiście wunsz. Wunsze nie zbierałem ago, kiedy je otworzycie, to jest w sumie spoko. Więc jeżeli nie musicie się ich bać, ogólnie tak powiem. I łopata. Tutaj poproszę. Dobra, dojdziemy powiedzmy do 20 tych netlów i będziemy kończyć zabawę w dżungli. Ale bardzo mnie smuci ilość pieniędzy, jaką zabraliśmy, bo jest żałosna. Bo to jest 20 ońków, a za 20 ońków... Chociaż w sumie dużo kupować nie muszę, bo co tam chciałbym ze sklepu. Na pewno chciałbym materiał. Chodź tu. Na pewno chciałbym materiał, żeby móc sobie zrobić czapki niezbędne do biegania we mgle. No i w sumie to tyle. Krzemieni trochę może, bo no 4 krzemieni to nie jest fajna ilość.
No i co jeszcze? Może jak odtrutkę kiedyś. Jakby mnie skorpion jakiś urządlił. Chociaż one jakoś same w sobie dopią odtrutkę, to też nie jest większy problem. Obejrzymy sobie tego klocka i będziemy już mieli jako tako ten świat obejrzany. W sensie tę wyspę, bo jest kilka wysp oczywiście. Myślę, że piąta wyspa jest najciekawsza. Chcemy to na... O nie, już mi się patyki skończyły. Muszę koniecznie zrobić farmy patykowe. Dobrze. Czy ja mam łopatę? Mam łopatę, dobrze. W ogóle Wormwood mógłby jeść sobie zgniłe jagódki bez żadnych kar, to by była według mnie fajna mechanika, trochę jak WX. W sumie dokładnie tak jak WX, bo on ma taką mechanikę, a my tutaj ominęliśmy prawie idola. Więc go sobie oczywiście wykopiemy. Kilofik. Kilofik jest, dobra, jest kilofik. To też można wykopywać. Jeżeli nie widzieliście, to już wiecie. I liczyłem, szczerze mówiąc, na krzemienie. O, jak ja bardzo liczyłem na krzemienie. Zawiodłem się. Dobrze, jeszcze to sobie weźmiemy. I koniecznie zabijemy jakąś większą rosiczkę, żeby móc postawić suszarki i z suszarek zrobić stalking sticka. W ogóle ciekawostka. Od Quality of Life chyba, tak? Albo z innego update'u. O, mamy wioskę daleko? No jest kawałek. Od nowego update'u możemy teraz... Coś mi chciałem powiedzieć. Wytworzyć Walking Cane'a w tym świecie, jeżeli kupimy sobie... Jeżeli go kupimy sobie zęba Tuska. A my mamy krzemień. Fajnie. To wszystko trzeba pozbierać oczywiście, więc to zjemy do końca. To wyrzucimy. Krzemienie, znaczy kamienie są bardzo ważne. O, pok sobie zje. I mamy od razu jeszcze dwa krzemienie, które są tutaj na wagę złota. Mamy naszą koleżankę Biedroneczkę. I dobrze, jest optymalnie, mamy trochę pieniędzy, mamy trochę HP. Ale śmiesznie się zaklinował. I mamy trochę sadzonek. W ogóle taka rada, nie kładźcie tych sadzonek na podłodze, bo mi kiedyś taki jeden mały robaczek, nie wiem czy kojarzycie takie małe robaczki siedzące w trawie, zjadł. Ej, nie byłem w twoim zasięgu.
Żeby cię one zabiły. Aha, nie zdejmie go tak z siebie. Dobra, no to się zabijemy. Dwóch nie zabijemy. Raczej nie. Dobrze. Dzida, dzida, dzida. Gdzie jest dzida? Aha, tu jest. That escalated quickly. Uleczymy się. Broda nam się nie przyda. Chociaż można z brody zrobić bardzo fajny dywan, który zresztą polecam do bazy. Ale my chcemy wykopać to cudeńko. I tak, i tak. Na dwa fronty wykopiemy. A czy tamto cudeńko zwane dywanem pod postacią wełny zbierzemy? Nie, nie zbierzemy. Dobrze, wyrzucimy te kamienie. Będziemy mieli ładniejszą bazę. To chyba jest lepsze. Jak wchodzę i wychodzę cały czas z dżungli, bo biegnę na jej skraju i włącza i wyłącza się muzyka, to można się nieco zdenerwować, bym powiedział. Kolegowie, kolega, koledzy tutaj. Złoto. Dzień dobry, panie złoto. To może jeszcze zmieścimy. Czy ja straciłem to narzędzie? Straciłem to narzędzie. Ciekawe. Myślałem, że bije tylko... Znaczy 10% zużywa, a zużyło mi 20%. Ale to jestem pewien, co się stało. Może złoto kosztuje 2, a nie, złoto nie kosztuje 2. To zdanie nie miało sensu. Wspaniale. Patyczek, elektryczek tutaj. To zbierzemy i posadzimy. Nie no, sanity mamy dużo, nie narzekałbym. Napaliłbym czymś. Nie wiem już, jak się nazywam. Ja bym w pierwszej kolejności zbudował klatkę dla ptaka i kuchnię naszą. Ale żeby zbudować w ogóle jakąś kuchnię taką w miarę ogarniętą, potrzebujemy patyków. A że potrzebujemy patyków, to zrobimy przy okazji farmy patykowe. Jakieś światełko można by też ogarnąć. Pójdziemy też do wioski. Wioska jest w tym kierunku. To podzbieramy po drodze patyki. I hop. O sanity już się nie martwię, jako że ta postać handluje sanity jak żongler piłkami. Oj. Żeby nie aktywować tego pana, bo ogień nas naprawdę mocno bije. Chyba z 30 jednorazowo zadaje, czy coś takiego. Hop. I myślę, że tak z 30, 20 tego by się przydało. Tych sadzonek w sensie.
A ja tutaj widzę Sanity. Witam cieplutko. Hop. Ale to się nam przyda do klatki jeszcze. To nie będziemy zużywać. Jeszcze będziemy musieli wejść na chwilę na wodę, żeby pozbierać oczywiście nasz drogocenny papirus. Bardzo cicha jest taka. Mogłoby być w niej o wiele więcej muzyki, bo jest tak naprawdę z tego, co zauważyłem, póki co muzyka w dżungli i muzyka pomiędzy porami dnia. No to tak trochę mało tej muzyki. Ale na to już narzekałem, więc nie będę już więcej narzekał. Bez przesady. Dobrze. 20 póki co, żeby nam całe sanity nie zeszło. Więc weźmiemy jeszcze te 3 i będziemy mieli... Wytworzę sobie łopatę, tak. Ale w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale jeszcze się nam nietoperze nie zespełniły. A mi się wydaje, że nietoperze zawsze przychodziły koło dnia czwartego, więc mają niezłą obsługę. Dobrze, teraz musimy znaleźć muzeum, które zostało już przez nas wcześniej znalezione. Tak. Dzień dobry, panie. Chciałbym... Mamy wszystkie rodzaje? Mamy głównie to i to. Dobrze. 5 pieniążków. Bardzo spoko ilość. Dużo netli. 20 chyba. Tak, 20. 20 tych roślinek. A my chcemy wydać nasze pieniądze. Nasze pieniądze byśmy chętnie wydali w sklepie z nasionami. Czy to jest sklep z nasionami? Bo mi się wydaje, że kwiatki były sklepem z nasionami, ale nie wiem. Przejdziemy się najpierw tam. A ja cały czas nie mówiłem, że zabiję stacjonarną ślinkę i nie zabiłem. Dobrze, to nie tutaj. To wychodzimy stąd. A ja w ogóle nie widzę ich kup, co mnie martwi nieco. Bo chciałbym jakąś tutaj kubkę taką. Jakby bardzo źle to nie brzmiało. Wejdziemy sobie jeszcze do sklepu po krzemienia potencjalnego i materiał potencjalny. Ani tego potencjału nie ma, ani tego. Weźmiemy siatkę, bo nie chce mi się bawić w tamtych kolegów. To mi się nie przyda, bo to tak naprawdę na wyłowienie dwóch, trzech. To mi się na pewno przyda. No, ostatnie narzędzie kupuję. Daj mi to, co chcę. Nie dał mi. Masakra. Ani materiału, ani krzemieni. Chociaż trochę narzędzi kupiłem. O, pan złodziej. Możemy go bardzo fajnie wykorzystać. Jakby to zrobić? Chyba go weźmiemy po prostu na róg. Chodź, panie kolego. Pieniążki siop.
Miałem jeszcze więcej. Chyba. Nie, nie mam. Dobra, no to dzida. Wyrzucamy plecak, żeby... I bić bolszewika. A nie, ucieknie mi. Fuck. Nie wziąłem go do rogu, tak jak był po... O! No! A, zabilibyśmy go, kolego! Kolego! Nie podoba mi się to, co kolega zrobił. No i hop, ucieka teraz. No właśnie. No niestety, następnym razem będzie lepiej. Dziękuję. To była przyjemność. Zjedzenie twojej kupy. <laughs> Chociaż nie jem, praktycznie rzecz biorąc, tylko przetwarzam. Nawożę się. A to jest znaczna różnica, bo jedzenie kupy brzmi gorzej na pewno niż nawożenie się kupą. Dobrze, tutaj mamy nasz plecaczek. I myślę, że będziemy już kończyć ten odcinek. Bo chyba tak, bo boję się, żeby robić w dobrym momencie te pauzy. I żeby mieć odpowiednią ilość czasu. Ale myślę, że wrócimy do bazy i zakończymy ten odcinek. Mamy już farmy, coś w rodzaju farm. Pozbieraliśmy trochę patyków. Mamy trochę pieniążków. Mamy nawet siatkę, więc możemy <laughs> możemy pobawić się w światełka, które na pewno umożliwią nam lepszą eksplorację świata, więc jest optymalnie póki co. Ale nic więcej, bo nie mamy materiału. Więc dziękuję wam za oglądanie tego odcinka i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym. Cześć!